W moim życiu zawodowym realizowałam się w wielu rolach. Byłam przedsiębiorcą, prezeską, mentorką, wykładowcą akademickim, konsultantką dla marek. Nigdy nie bałam się zmiany, dlatego wybrałam w pewnym momencie swojego życia studia coachingowe, ponieważ właśnie wspieranie innych na ich drodze rozwoju było dla mnie najważniejsze. Wybrałam Uniwersytet Civitas ze względu na bogaty program, weekendowe zjazdy oraz świetną lokalizację w centrum Warszawy. Studia były dla mnie bardzo ciekawym doświadczeniem, takim transformującym na wielu poziomach, bo oprócz oczywiście dużej dawki wiedzy merytorycznej było też naprawdę dużo pracy ze sobą. Mieliśmy dużo ćwiczeń, warsztatów, na których uczyliśmy się zadawać pytania, pracować z klientem. Wiedza, którą zdobyłam na studiach, pozwoliła mi właściwie od razu rozpocząć praktykę coachingową. Zainspirowała mnie też do dalszej edukacji. Skończyłam specjalizację z zastosowania neuronauki w coachingu, bo wierzę, że właśnie wykorzystanie wiedzy o mózgu może bardzo dobrze wesprzeć proces zmiany, transformacji u klienta. Czuję, że dzięki tej decyzji o wybraniu studiów coachingowych na Uniwersytecie Civitas jestem wreszcie na tej mojej właściwej ścieżce zawodowej.